Tak jest gęste, więc jak... Tylko ja oddaję <laughs> i wyszedłem. W trakcie jednej spowiedzi zasnąłem.
O, siostra księdza Bogdanka. Tak, Asterix i Obelix, no wiemy, wpadłeś do kociołka i...
Święcona do święcenia.
Cześć, ja jestem Monika.
A ja jestem Bogdan. Podobni od zawsze.
Podobnie od zawsze. Cześć!
Cześć!
Witajcie na naszej posiadówce.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w naszym domu rodzinnym, to zresztą możecie chyba się już zorientować, że jesteśmy u mamy, tak.
Nówka sztuka.
Nowe kanapy u mamy są.
Pudrowy róż, znowu jest pudrowy róż.
Proszę napisać w komentarzach gratulacje dla mamy za to, że ma nowe kanapy i są ładne.
Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj na takim małym challenge'u, wyzwaniu, bitwie, jak to nazwać? Walce? <laughs>
Przygotowaliśmy po 6 historii. Mówimy je drugiej osobie i ta druga osoba musi zgadnąć, czy to jest prawdziwa historia, czy fałszywa. Po 6, no.
Będziemy liczyć punkty, zobaczymy, kto wygra.
A kto przegra, to musi wypić napój, który ta druga osoba dla niego przygotuje. Kto pierwszy? 3, 4. 3, 4. 3, 4. Dobra, jedziesz. Pierwsza historia.
Jedziemy z pierwszą historią. Dobra, to obczaj sobie to. Są SDM-y.
No.
2016 rok. Zresztą pamiętasz, jechaliśmy oddzielnie na nie, a udało nam się spotkać w tych 4 milionach ludzi.
No.
Są SDM-y. Franciszek przyjeżdża do Polski. Przed SDM-ami są dni w diecezjach. W naszej diecezji też. A w naszej diecezji się były objawienie kogo? Pana Jezusa Miłosiernego. I dostaję SMS-a. Aha, no i są te dni w diecezjach, przyjeżdża cała młodzież w ogóle z całego świata, więc Franciszek też chce przyjechać. No i dostaję SMS-a od księdza, którego znasz, bo on wtedy był tutaj w duszpasterstwie w parafii. Hej, czy przyjmiesz papieża na obiad, bo chcę taki normalny obiad rodzinny.
Ja wiem, że to jest prawda, bo pamiętam tą historię.
<laughs> Słuchajcie, napisał do mnie ksiądz Marek w april, w 1 kwietnia, w prima aprilis. Ja mam takie tak, niech ksiądz zaprasza.
Ale ona naprawdę uwierzyła, że Franciszek akurat przyjedzie do tej parafii.
No, ja tak uwierzyłam, to tak poszłam po prostu. Bo on chce poszukać jakiejś rodziny, takiej zwykłej, zaufanej i zjeść obiad.
Dobra.
<laughs>
Czekaj, no to teraz ja.
Także 1-0 dla Bogdana.
Kiedyś podczas kolendy, pierwsza kolenda, którą miałem, chodziłem po domach i w pewnym momencie zapukałem do jakichś drzwi i otworzyła mi taka bardzo młoda dziewczyna. I taka była totalnie zszokowana, ona nie była przygotowana, że jest kolenda wtedy tego czasu. I ja pytam, czy przyjmujesz po kolendzie? A ona mówi, no generalnie rodzice przyjmują, teraz mam imprezę. Ja mówię, to jeszcze lepiej, to ja wbijam. No i wbijam na tę imprezę i razem ja wchodzę tam, ona wprowadziła, jak ludzie zobaczyli, że przed ksiądzem wszyscy zaczęli się śmiać, tam była masa młodzieży i razem z nimi siedziałem na imprezie i sobie tak posiedziałem pół godzinki, poimprezowaliśmy i poszedłem.
I kolenda dalej się nie odbyła, bo zapomniałeś, że masz kolendę dalej.
Nie, no pomodliliśmy się ładnie, ja poświęciłem dom i wyszedłem, oni imprezowali dalej.
Bogdan impreza tak. Bogdan kolenda tak. Kolenda impreza Bogdan nie, nie, nie. Bogdan jest za sztywny na kolendzie, żeby sobie na takie rzeczy pozwolić. Tam ludzie czekają 10 minut i spadam.
To jest prawda.
<laughs> Naprawdę tak było.
Poprosimy zdjęcia z tej imprezy.
A potem jeszcze ta dziewczyna kiedyś przyszła ze swoją mamą do kancelarii i miała taką <laughs> nadzieję, że ja jej nie rozpoznam.
Z prośbą, czy mógłby ksiądz przyjść po kolędzie, a ty już byłem.
A ja ją rozpoznałem <laughs> wtedy na tym.
No to niestety, 2-0 dla Bogdana.
Super, super. Dobra.
Dobra, historia jest bardzo krótka. Któregoś razu idąc do komunii, oczywiście jak ksiądz mówi ciało Chrystusa, to ty mówisz?
Amen.
A ja się tak zestresowałam, że tak zeszłam rączki i zaczęłam mówić Aniele Boże, też było na A.
Prawda.
Tak, zrobiłam.
Naprawdę. <laughs> Ja żałuję, że tego nie widziałem.
No tak.
Któregoś razu była bardzo długa kolejka do konfesjonału, a ja byłem bardzo zmęczony, bo nagrywaliśmy coś tam w nocy i po prostu w trakcie jednej spowiedzi zasnąłem i obudziłem się na więcej grzechu nie pamiętam.
Czy ta spowiedź była w takim razie ważna w ogóle? Nie, nie pytam. Myślę, że tak.
Nie. I żebym się to chyba...
Ej, no już jest 4-0 dla ciebie! Ja nie chcę pić tego okropieństwa. Dobra, historia jest taka, że w dniu moich 17 urodzin, pewnie pamiętasz, byłam na kanonizacji Jana Pawła II. W ogóle to było super urodziny. Tego samego dnia były właśnie kanonizacje Jana Pawła II. I wyobraź sobie, że wracamy z Rzymu, idziemy sobie przez to lotnisko, ja patrzę, że jest różaniec. No wiadomo, że dużo ludzi wraca z kanonizacji, więc te różańce tam mogły komuś wypaść, ale kojarzę pokrowiec, że to jest takie właśnie z Rzymu, bo dostaliśmy na bierzmowanie takie. Mówię, a no to spoko, znam. No wzięłam, podniosłam i idę do domu. I słuchajcie, okazało się, że jak przyszłam do domu, to nie była ta sama, tam są obrazki na tych różańcach, tylko to był herb Jana Pawła II. A to znaczy, że ten różaniec nie był wyprodukowany w Rzymie, tylko to był własnoręcznie dawany przez Jana Pawła II komuś na prywatnej audiencji różaniec.
Ja pamiętam, że ty taki różaniec miałaś i powiem, że prawda.
Nie!
Nie? Kiedyś jeszcze jak byłem przed seminarium, to były w ogóle czasy gdzieś tam liceum, byłem w górach na jakichś rekolekcjach i tam były też małe dzieci, a była parę...
Nie. Masz zbyt poważny wzrok, tam się tyle dzieje w środku. Tam.
A była taka nasza paczka z animatorami też i z księdzem, tam 5 osób, które chciały wejść na Giewont nocą.
Mhm. Tak, tak. No.
I postanowiliśmy wstać rano, tak żeby nikogo nie obudzić, w nocy wstać, żeby nikogo nie obudzić i poszliśmy sami na ten Giewont, weszliśmy na Giewont i obserwowaliśmy z tego Giewontu wschód słońca.
Mhm. Nie.
No dobra, nie, ale to było podchwytliwe, ponieważ ta historia się wydarzyła naprawdę.
Nie. <laughs>
Idąc na ten Giewont, już byliśmy, bo my na piechotę doszliśmy, już byliśmy pod szlakiem, przeszliśmy już parę kilometrów, byliśmy już pod szlakiem i zobaczyliśmy, że chłopak nie ma siły, no więc wróciliśmy.
Tak. No. No.
I nie weszliśmy na ten Giewont, ale cała historia była prawdą, że my naprawdę wstaliśmy w nocy, naprawdę mieliśmy wyjść.
I co to znaczy?
Że wy bardzo źle zrobiliście, bardzo źle.
Ale pomysłodawcą tego wyjścia był ksiądz główny tego rekolekcji, gdzie poszedł na...
Ale fajna historia. Moderator. A propos księdza moderatora, taka trochę poważniejsza historia. Jesteśmy sobie na oazie, idziemy na mszę świętą, a siostry, które tam były dłużej w tej miejscowości, gdzie była oaza, dowiedziały się, że jest jakiś pan umierający, który tak nie bardzo z kościołem. No to się za niego modlimy. No i następnego dnia też się za niego modlimy i się okazało, że on tak nie bardzo do spowiedzi. No to za niego koronkę, no to super. No i odmówiliśmy koronkę, pomodliliśmy się za niego, wracamy do domu naszego takiego tam wypoczynkowego i wbijają klerycy. I klerycy, słuchajcie, jak wyszliście z kościoła, to przyszła pani, jego żona i kazała, żeby szybko ksiądz przyjechał, bo on chce się wyspowiadać. I się wyspowiadał. Czyli modlitwa, spowiedź.
Prawda.
Prawda.
Pisałem próbną maturę z matematyki i w tym momencie wparowała nauczycielka do klasy, która powiedziała, że teraz w szkole jest konkurs, jest finał konkursu międzyszkolnego i oni zapomnieli, nie ma kto poprowadzić tej imprezy i chciała mnie zwolnić, ale matematyczka się nie zgodziła, ale jak ja usłyszałem, że mam prowadzić imprezę, to oddałem pustą kartkę, dostałem za to jedynkę, ale poprowadziłem. Matury nie napisałem próbnej, ale poprowadziłem.
Historia jest bardzo złożona, bo tam są wątki prawdziwe, ale całość się nie klei, więc nie.
To było na próbnej maturze! Tak. Wbiła babka, przerażona, bo oni zapomnieli, że trzeba poprowadzić imprezę. Wbiła i powiedziała, ja szybko muszę Bogdana, bo nie ma kto prowadzić imprezy. A pani powiedziała, że nie ma mowy, on pisze próbną maturę.
No raczej.
A ja w tym momencie powiedziałem, dziękuję, oddaję. <laughs> I wyszedłem.
30% mam.
Ale była na mnie bardzo zła. Ale imprezę poprowadziłem i była fajna.
<laughs> Czy jak byliśmy na SDM-ach, to nie wiem, czy kojarzycie, była taka straszliwa ulewa ostatniego dnia i tam byliśmy w takim wielkim polu namiotowym i tych namiotów było po prostu od groma i przyszła taka ulewa, że wszystkie te namioty w pień. Po prostu pływały ludziom rzeczy i tak dalej, oprócz naszego.
Nieprawda.
Prawda?
Już będąc księdzem, pojechałem z kumplem na pewną wycieczkę, ale tam byli ludzie, którzy ani mnie, ani tego kumpla nie znali i wpadliśmy na taki genialny pomysł, że zamieniliśmy się tożsamościami. I ja udawałem tego gościa i przedstawiałem się jako ten gość i opowiadałem o swoim życiu jako ten gość, a on udawał mnie, udawał księdza, opowiadał o parafii, o wszystkim. I tak przez cały dzień i dopiero wieczorem powiedzieliśmy tym osobom, że żartowaliśmy.
To jest tak turbo głupie, że to jest na pewno prawdziwe. <laughs> No czajcie to, że ktoś udawał księdza Bogdanka. No przecież ja wszędzie, gdzie pojadę, to wszyscy mówią, o, siostra księdza Bogdanka. A ktoś się podszywa pod księdza Bogdanka.
Ale to było tak, że pojechaliśmy do kumpla i tam była jego dziewczyna i naprawdę zamieniliśmy się tożsamościami dla tej dziewczyny i ona tego nie wiedziała.
<laughs> I ona tak mówi.
On się przedstawiał jako Bogdan i opowiadał w ogóle wszystkim, a najlepsze to było to, że on nie znał tych nazw. Jak ona go coś pytała, to on mówi, no oni, no ja wchodzę, zakładam wtedy do mszy, zakładam ten, jak to się nazywa, ten, ja mu mówię ornat, no ornat.
A, prezbiterium Litania. Tak, tak. <laughs> Jak byłam w Medjugorje, to tam się leci najpierw samolotem, a potem trzeba samochodem przejechać. No i na lotnisku spotkaliśmy jakichś Polaków. No cześć, cześć, dzień dobry, ale się specjalnie człowiek jakoś tam nie obnosi. No i pojechaliśmy, potem nocleg, pojechaliśmy najpierw na czuwanie, następnego dnia msza święta. Spotkaliśmy tych Polaków i oni hej, hej, co tam, co tam, co tam. No to nas zaprosili na kolację, pojechaliśmy do nich na kolację, a oni wiecie nam, czym nas poczęstowali? Tym barkiem z Polski!
Nieprawda.
A i tam są na miejscu. <laughs> Jestem cienka w te rzeczy.
Kiedy byłem ministrantem, to kiedyś do kociołka, gdzie powinna być woda święcona do święcenia,
Tak, Asterix i Obelix, no wiemy, wpadłeś do kociołka i...
to do tego kociołka, gdzie ksiądz zanurza kropielnicę i kropi wodą święconą, to zamiast, w sensie do tego kociołka wlałem nie wodę święconą, tylko taki łatwopalny olej do rozpalania węgla. I ksiądz święcił tym olejem.
I to na cmentarzu. To było we Wszystkich Świętych. I tak, i ksiądz tak jakoś dziwnie malutko. Tak malutko tylko.
Ja myślałem, że ty nie wiesz o tej historii. No to prawda jest.
Ej, chyba jest remis.
Ale to jest prawda i teraz zaczekajcie, bo żeby było jasne. Ja tego nie zrobiłem specjalnie, tylko ja po prostu...
Nie, no będziemy wtedy 13 lat.
Ja miałem 13, miałem mniej miałem.
8?
Znaczy no tam, nie wiem, 8, 9. Miałem taki słoiczek, który mi dał kościelny, żeby na wszelki wypadek. I to było na wszelki wypadek, jakby zgasły te węgielki, gdzie jest trybularz, ten, co się okadza. A ja myślałem, że to jest woda święcona i jak księdzu się skończyła woda święcona w kociołku, to mu to dolałem. <laughs> Ale nie, no ja wygrałem chyba, tak? Jest 7 do 5?
Spoko. Tak, wygrałeś.
7 do 5? Będę mówił cicho, że nie wiem, czy Monika słyszy. Sok z buraka z jabłkami. Taki normalny ze sklepu. Tylko Monika jest mega, tak ona się boi takich obrzydliwych rzeczy. A sok z buraka myślę, że rzadko piła, jeżeli piła w ogóle. Więc to jest dobre. Ale jestem przekonany, że ona nie zna tego smaku, więc pewnie jak to weźmie, to będzie się strasznie krzywiła i zobaczycie. Monia, ale musisz naraz to wszystko wypić.
Nie, nie!
Do dna, ale nie jest tak dużo wcale.
Nie, no nie, no.
Dobra, zamknij oczy.
Nie do raz, nie.
No dobra, nie naraz, ale przez zamknięte oczy.
Ja nie dam...
Dawaj.
Nie przez zamknięte.
Zamknięte oczy.
Ja już chyba jednak nie chcę. Ja wygrałam.
Dawaj. Się taśma skończy. Już? To ci daję do ręki. No smacznego. Tylko nie wąchaj. Nie, <laughs> ja bym na twoim miejscu nie wąchał. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, to zapraszamy was do subskrypcji, zostawienia łapeczek w górę i koniecznie napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych kanapach dla naszej mamy. Na pewno się ucieszy. A teraz na zakończenie tego odcinka. No.
Śmierdzi jak stara skarpetka. Tam jest ser.
No dawaj, pij to.
No, ja chyba nie mogę. Czemu tak śmierdzi? To jest najdłuższe picie, jakie w życiu widziałam.
Dawaj, ale chuchnij tak, takiego łyczka dobrego.
Nie.
Naprawdę, musisz.
Nie, no w ogóle jaką wy macie ze mnie polewkę teraz. Ja nie umiem się tego napić nawet.
Dawaj.
Miam. Miam.
Naprawdę ci smakuje?
Mhm.
A tak to jest właśnie wkręcać. Musimy puścić całe to, jak nie mogłaś tego pić.
Eee, jak słodko. Daj przytulaska, Bogdanek.
Dzięki. No.
<laughs>